Gdybyśmy z tych niespełna dwóch lat rządów PiS wyjęli wszystkie afery, awantury i oskarżenia, którymi te lata się charakteryzują i którymi nas nieustannie karmiono, to nie zostałoby nic oprócz populistycznych ustaw. Dlaczego? Bo cały pomysł braci Kaczyńskich i ich Prawa i Sprawiedliwości na Polskę sprowadza się do utrzymania władzy poprzez walkę z wrogiem. PiSowi nic tak dobrze nie wychodzi jak wynajdywanie wrogów. Każdy może nim być. S L D, pielęgniarki, Gazeta Wyborcza albo T V N czy Polsat, Kuroń, Miłosz i Gombrowicz, językoznawca Miodek, publicyści Passent z Toeplitzem, wykształciuchy, ministrowie spraw zagranicznych z wyłączeniem pani Fotygi, Wałęsa, Kwaśniewski, Jaruzelski oczywiście, gej i feministka, Niemcy z Rosją, sędziowie, zakaz kary śmierci. Wrogami są też swoi, którzy postanowili nie prać brudów we własnym gronie i mówić o tych brudach publicznie. Z waszych wrogów można by ułożyć wielką encyklopedię patologii politycznej. Byłoby to zresztą jedyne wielkie dzieło, którego w ciągu tych dwóch lat dokonaliście.